Wszystkim bardzo, bardzo serdecznie, jest strony ja, Picio, czyli ja z kanału DeCePtIoN i tak, rozpoczynamy dzisiaj rozpoczynamy rekrutację do naszego właśnie teamu wraz złączony z Sempem. Więc co trzeba zrobić, żeby przejść rekrutację i co trzeba zrobić, żeby być na takie nagranie rekrutacji ogólne, żeby być w teamie. No to tak, trzeba najpierw zostawić łapę w górę pod tym filmem, suba na kanale, bo to żeby wspierać nasz kanał, co nie? I później tak, co o teamie, znaczy jak się dostać, później będzie w opisie będzie link do mojego Discorda, znaczy link, będzie nazwa do mojego Discorda, tam możecie do mnie, oczywiście do mnie pisać. I więc, no, wtedy co my oferujemy tak w sumie? To oferujemy to, że tak, miłą atmosferę, bez bluźnierstw. Nie mam kanału do bluźnierstw, żeby było family friendly. Można oczywiście zabluźnić, kiedy mam jak zwykle jakieś starcie z przeciwnikiem lub coś takiego. Treningi będą w miarę codziennie, powinny być 3, 2 razy w tygodniu. No, raczej zostaniemy przy 3 lub nawet 4. Więc będą 2, 3, 4 treningi, to też zależy kiedy, jak. Na razie będzie po 3 lub 4 na tydzień. Powinno być często sparingi. Najpierw trzeba by zgarnąć jakąś flotę naszą, bo tak to, no, to na razie jest słabo, słabiutko, ponieważ mamy jakoś ilu? No, mało członków. Nie mówię, że za dużo. Około jakoś 4-5, mniej więcej. Mamy rangi 3, słabszy, lepszy i najlepszy, jakoś tak to było. Więc jest dobrze, 3 rangi na razie wystarczająco jak na początek. Teraz mogę sprawdzić w sumie. Wszystko siedzi jak na Discordzie, co nie. Czyli tak. Rangi sobie jest spocony, dobry i słaby. Słabszy. Słabszy to wiadomo dla jakich, dla tych, którzy niezbyt ogarniają gierę. Dobry to taki przeciętny gracz, który umie wygrać normalnie gierę.
Po paru próbach, bo trafi się jakiś spocuch. No i oczywiście a propos spoceńców, no to ostatnia ranga dla spoceńców, dla tych. Ja nie mówię jak inni, że dla totalnych tryhardów, dla najbardziej ogarniających gier lub coś takiego. Chodzi mi o to, że po prostu dla tych, którzy umią mnie orąbać na 1v1. Na razie pokazuję mojego unskilla, bo ponieważ dopiero co weszłem do Fortnite'a, po prostu poszłem na edytowanie jakieś, pokręcenie się. Więc no, możecie dołączać. Będzie fajna atmosferka, na pewno będzie dużo nagrywanych odcinków teamowych przeze mnie, więc możecie się spodziewać dużą aktywność na YouTubie. Jak ktoś nie chce po prostu być w teamie, no to możecie chociaż zostawić subskrypcję, żeby chociaż pooglądać nasze odcinki teamowe, nie wiem, jakieś challenge. To nie będzie na pewno sztywna atmosferka, że na przykład, że jak kiedyś to się robiło, i w sumie to też przez mniejszych twórców, że siema, z tej strony ja, jak teraz ja się przestawiłem, weszło na to samo, ale nie ma coś takiego, żeby ktoś się przywitał, tylko po prostu od razu na spontanie w trakcie pomysłu po prostu robi się. Jak to mówiłem w pierwszym odcinku, wszystko na spontanie robione. Wzorujemy się teamem bot, który już na razie zgasł niedawnym czasem. Więc no. Tak w sumie trochę Lipton, ale jest tak trochę średnio z nimi, ale był fajny kontencik, więc u nas powinien mieć też fajny kontencik. Więc jak chcecie dołączać, to tak, macie wszystko w opisie, całe zasady ja już powiedziałem moim zdaniem, bo tak po prostu na spontanie powiedziałem, bez żadnego zastanowienia. Po prostu wziąłem, cyk, nagrywam, no to nie. Wszystko będzie normalnie wytłumaczone w opisie. Tak samo jak link do mojego kanału. Kogo poszukujemy? Nitro boosterów nie, na pewno, bo to nie jesteśmy zbyt na razie sławni. Potrzebujemy kogoś z kodem twórcy, na pewno, żeby robić jakieś customy. Ja to jestem w sumie małym youtuberem. 78 subskrypcji to nie za dużo, ponad nie 100. Kiedyś się miało, 100, a się spadło, bo się nagrywało chyba na 6 miesięcy. Więc no. Więc poszukujemy kogoś z kodem twórcy grafika. Ja jestem grafikiem dobrym, więc wystarczająco. Umiem zrobić ładną grafikę na teamu lub na miniaturkę jakąś.
Więc nie trzeba się martwić. Przecież co mówię, robić ładne grafiki, które są bardzo ładne dla oka. Więc tak. Powtórzę się jeszcze raz, wszystko macie w opisie. Ja więc nie przedłużam, macie link do mojego kanału, jak w karcie, jak tak samo też w opisie pod zamieszczonymi zasadami. Tak samo będziecie mieć w opisie link mój Discord, żeby mnie zaprosić. Albo będzie też na miniaturce, ale zobaczymy, raczej będzie w opisie. Więc was za bardzo zapraszam do opisu. Ja z wami żegnam. Dziękuję za przesłuchanie mojej mowy i ogólnie tego, co w sumie zaplanowałem na dzisiejszy odcinek rekrutacyjny, znaczy nie rekrutacyjny, tylko zgłoszeniowy. Też sorry za 4x3, znaczy tak jest, że nie mam ustawione, bo już przeniosłem się na inną nagrywarkę, po prostu jestem na OBS-ie. Przepraszam was za to, że po prostu jest 4x3, bo gram na 4x3 na 1280, na 1000 coś tam, 1050 jakoś tak. No i po prostu OBS miał przycięty trochę, znaczy część miał czarną, co nie, musiałem przedłużyć, więc trochę będzie dużo rozciągnięty niż u mnie. Jest bardziej rozciągnięty, wszystko bardziej tak bardziej zamazane, więc to jest ten minus, ale do wytrzymania, co nie? Więc dziękuję wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Jak chcecie, to wpadajcie w opis, jak już mówiłem paręnaście razy. Napiszcie, ja wam odpiszę po 5-10 minutach, bo to zależy, czy ja będę grać, czy będę oglądać, czy będę spać, bo możecie napisać o 4. Więc jakby, no, miłego dnia lub nocy, nie wiem, kiedy wy to oglądacie. Nara.